Jak się nie zamartwiać? Zanim odpowiem na to pytanie, to powiem, dlaczego nie warto tego robić. To nie znaczy, że w ogóle trzeba być człowiekiem beztroskim. Trzeba się martwić, ale nie zamartwiać. Nawet jest taka w Biblii rada. Nie zamartwiajcie się o jutrzejszym dniu, czyli o przyszłych sprawach. A na bieżących możemy się skupiać. Martwić się trzeba tym, czym się teraz zajmujemy. I to jest bardzo mądra wskazówka, bo martwienie się to jest takie przeżywanie, strach albo też poświęcanie uwagi. Wiemy dzisiaj, że nasza uwaga, to na czym się koncentrujemy, czemu poświęcamy swoją tą uważność, to to się rozwija, tam wysyłamy jakby swoją energię. Energii nie mamy nie wiadomo ile. Tej uważności mamy jedną czwartą naszego czasu, piętnaście minut na, na godzinę, no powiedzmy trzy godziny z dnia. I może się zdarzyć tak, że my poświęcamy dzisiaj tą uwagę, wypalamy siebie, poświęca-, martwiąc się o sprawy, które będą jutro, pojutrze czy za miesiąc, albo jeszcze później. Nic z tym, co kiedyś tam się wydarzy w przyszłości, a może się nawet nie wydarzy, nie będzie to miało miejsca, nic na to nie wpłyniemy, nic z tym nie zrobimy. A dzisiejszą energię wyrzucamy w pusto, w, rozumiecie, marnujemy, marnotrawimy. I ci, którzy się dużo martwią, to dzisiaj nie mogą zająć się bieżącymi sprawami. Zastanówcie się nad takim momentem. Budzicie się z rana, na początku jest <laughs> fajny, błogi stan. Ja czasami się budzę, nie wiem jeszcze jaki jest dzień, jest taki moment, kiedy ja dopiero jakby uświadamiam sobie, wychodzę ze snu, z jakichś tam fantazji sennych i nagle dopiero sobie przypominam, co to za dzień tygodnia i co mam zrobić w przeciągu tego dnia. I jak sobie przypomnimy różne sprawy, które mam pójść wykonać do pracy, cały ten jakby program dnia, to to zaczyna mnie obciążać. Ja zaczynam tym się martwić i nie ma siły wstać z łóżka. Bo uważność, energię tej, tego momentu, tej chwili, kiedy ja mam po prostu wstać z łóżka, jedynie zrobić proste czynności, zadbać o siebie tam w łazience, na, w kuchni, coś sobie zrobić do picia, czy coś tam poczytać z rana. To są proste rzeczy. Może kilka ćwiczeń ktoś tam ma. To my myślimy o tych sprawach całego dnia i na te proste rzeczy nie mamy sił. Czujemy się od razu zmęczeni po przebudzeniu, czujemy się, że głowa nas boli, szukamy wytłumaczenia, wytłumaczenia, czemu zostać w domu. Takie pomysły przychodzą do głowy. Mamy niechęć. A tak naprawdę chodzi o to, żeby odciąć się od tych wszystkich zmartwień, skupić się na prostych czynnościach, na tym, co ja teraz robię. Że teraz to ja mam do zrobienia tylko po prostu nóżki do dołu, opuścić kapciuszki, jak ktoś nosi, to na-, nałożyć na nogi i szur, szur, szur do kuchni zrobić ulubioną cynamonową kawę. Czy coś w tym stylu.
I tak, jeśli chodzi o ważniejsze sprawy, które nas czekają, nic swoimi zamartwieniami się, kręceniem w głowie, analizowaniem nie rozwiążemy tak naprawdę. Bardzo często tak jest. Albo w przeciągu dnia jakby to nieracjonalne tracenie sił i to pozbawia nas energii dzisiaj i nie czerpiemy satysfakcji. Jednego dnia dobrze nie potrafimy przeżyć, kiedy martwimy, martwimy się o jutrzejszy dzień. Nieracjonalnie wykorzystujemy energię, którą mamy do dyspozycji w przeciągu jednego dnia. A teraz, okej, dlaczego nie warto się zamartwiać? A teraz jak się pozbyć zmartwień? Jedną taką metodę wam chcę podpowiedzieć, bo co można z tym zrobić w głowie? No co jak kręci się mi to w głowie i tak dalej. Wiecie co zauważono? Że trzeba sobie powiedzieć w tym umyśle, okej, ja będę się martwił, ale nie teraz. Nie jestem jakimś ignorantem tych spraw, tylko wyznaczyć trzeba sobie porę, na przykład dziewiętnasta wieczorem. Będę miał pół godziny czy tam dwadzieścia minut na zmartwienia. I jak mamy w przeciągu dnia coś robimy, ja czuję, że mnie się martwię jakąś sprawą, jakąś rzeczą, którą mam później zrobić, czy jutro, to rozumiecie, trudno jest w ogóle wyrzucić, ale możemy to wyrzucić na tą umówioną porę. Nie teraz, to jest ja tego nie zaniedbuję, ja się będę martwił, ale wieczorem. I w tej chwili ja czuję taką swobodę. Ja nie zignorowałem tej sprawy, ja po prostu przesunąłem to zmartwienie, poświęcanie temu uwagi na wieczór. Tylko że i wtedy robimy te bieżące sprawy ze skupieniem, powiedzmy, z tą energią dzisiejszą. Ale jak przychodzi ta, ta pora, tam się nagromadziło tych zmartwień, bo cały czas odsuwaliśmy wszystkie zmartwienia, wyrzucaliśmy, wrzucaliśmy do tego worka na dziewiętnastą godzinę, to kiedy przychodzi ta godzina dziewiętnasta, to wiele rzeczy straciło ważność. Tych, tak, tak naprawdę nam już się nie chce. Raz, że nie mamy tego zasobu pod wieczór, tego, tej energii uważności już nie mamy, bo to przez cały dzień wykorzystaliśmy, jesteśmy trochę wypaleni i mi się nie chce już tego wiercić w głowie. A mamy inne, chłodniejsze podejście po czasie. Rozumiecie, że tak to się dzieje. Pewne rzeczy nas martwią, ale po, po godzinie, po dwóch okazuje się, że nie było warto. Tak jest ze sprawami, zobaczcie, które mieliście yy, do załatwienia. Martwiły was, a potem okazało się, że nie było warto, bo w ogóle do czegoś nie doszło. Albo dziwicie się, po co się martwiliście, a okazało się, że nie warto było. No rozumiecie, dlatego przerzucanie to na tą dziewiętnastą godzinę sprawi, że tam dotrzemy i tych, te wszystkie zmartwienia stracą na wartości, na sile. I my poświęcimy uczciwie temu czas, ale tak naprawdę tam nie będzie już czym się martwić. Większe rzeczy, o które się martwimy, yy, Nigdy się nie zdarza. I samym martwieniem się nic nie rozwiązujemy. Ale mamy ten problem z tym, że się martwimy. To część naszej osoby, naszego problemu, naszej psychologii. I to może być dobry moment. Wyznaczyć sobie godzinę. Teraz się nie martwię, później. Ja wtedy jestem spokojny. Ja niczego nie zaniedbuję. Po prostu odłożyłem zmartwienia na wieczór. Może to sprawi, że będziemy bardziej efektywnie, z większym spokojem, skupieniem przeżywali każdy dzień.